Cześć, jak widzicie, dzisiaj troszeczkę w innym ustawieniu, ponieważ dzisiaj chciałabym nagrać dla Was pierwszą część Outfits of the Week. I jak widzicie, jesteśmy w mieszkaniu, ponieważ jest straszna pogoda, deszcz pada i średnio udałoby nam się nagrać to na dworze. Dlatego pomyślałam, że wrócimy do dawnych czasów i nagram dla Was Outfits of the Week w mieszkaniu. Dajcie mi znać, co sądzicie o tej wersji, nie wiem jeszcze do końca, jak to wszystko skomponuję, ale zobaczymy. I dzisiaj jest poniedziałek, więc dzisiaj pierwszy strój. I może jak zwykle zaczniemy od biżuterii. Pierwsza rzecz to zegarek, jest to zegarek z Fossil. Nie wiem do końca, jaki to jest model, ale już nieraz Wam mówiłam. I ja już go mam od roku i cały czas się bardzo dobrze spisuje, bardzo często go noszę i moim zdaniem pasuje do praktycznie każdej stylizacji. Do tego mam taki naszyjnik, którego już dawno nie nosiłam. To jest naszyjnik z Primarka, jak widzicie, on jest dosyć taki masywny, pokaźny, ale stwierdziłam, że bardzo fajnie będzie się komponował z tą sukienką, którą zaraz zobaczycie. Teraz nie do końca wiem, jak mam to Wam wszystko pokazać, więc chyba najpierw Wam powiem, co mam, a później właśnie Wam już pokażę, bo nie mam operatora mojego drogiego, więc muszę to jakoś sama sobie poradzić, więc zobaczymy, jak to wszystko skleję. Ale dalej mam sukienkę. I to jest taka sukienka ucięta centralnie w talii, więc ona tak jakby troszeczkę może nam skracać tułów, ale mi to osobiście nie przeszkadza i właśnie później jest rozkloszowana i jest to plisowana sukienka i ja ją zamówiłam na stronie romwe.com. To jest taka idealna sukienka na zimę, na jesień, ponieważ ona jest naprawdę bardzo, bardzo gruba i naprawdę fajnie wygląda moim zdaniem. I ja mam rozmiar S, ale jest fajna, trochę mogłaby być bardziej opięta w talii, ale jest ok. Do tego mam taki kardigan, jeden z moich ulubionych kardiganów i to jest kardigan Stiffy, taki po prostu luźny, zwiewny. Przez to, że sukienka jest taka ciepła, już tutaj nie muszę aż tak mocno się ubierać, a zresztą i tak ubieram kurtkę zimową, a nie jest aż tak zimno, więc myślę, że będzie ok. Zawsze mam komin na sobie, ale to już w takiej bardziej kurtkowej części, więc nie będę Wam tego pokazywać. I dalej mam torebkę i to jest taka czarna, duża, bardzo pojemna torba. Zaraz zobaczycie ją troszeczkę lepiej. I moim zdaniem to jest takie połączenie torby z H&M-u plus torby z Zary. Mam nadzieję, że kojarzycie o torby, o które mi chodzi. Ona jest świetna na uczelnię, ponieważ jest bardzo pojemna i to naprawdę bardzo, znaczy bardzo, bardzo, bardzo pojemna. Tutaj spokojnie zmieści się parę książek A4 Plusem tej torby jest to, że ona jest bardzo lekka, czyli to, że napchamy do niej różne rzeczy, nie będzie wymagało od nas siły takiego prawdziwego koksa. Dlatego to jest bardzo fajne. Ona ma tutaj oczywiście dołączony pasek i naprawdę jest bardzo fajnie wykonana. I ta torba jest ze strony etorba.pl. Dostaniecie do niej link w opisie. Tak samo do tej sukienki i do tego zegarka, jeżeli znajdę, bo już rok temu go kupowałam i nie wiem, czy go znajdę. Ale jeżeli tak, to dostaniecie zresztą wszystkie rzeczy, które zostały zamówione przez internet. Będziecie miał wszystkie wylinkowane w opisie. Na sobie mam jeszcze rajstopy, do końca tak naprawdę to są leginsy, ale kupiłam je w Auchan, tak chyba to się czyta, na takiej przecenie. I do tego mam jeszcze botki. I to są botki z Centro. Jedyne moje botki na takim wysokim obcasie, czarne. Wydaje mi się, że bardzo fajnie komponują się z całym strojem i to tak wygląda elegancko, ale jednak moim zdaniem nie do końca tak mocno przekombinowanie przez właśnie ten sweter i taką dużą, pojemną torbę. Więc teraz pewnie możecie zobaczyć, jak to wszystko wygląda w całości. Mam nadzieję, że ten strój Wam się podobał. Jeżeli tak, to dajcie mi o tym znać w komentarzach. I zapraszam Was już na jutrzejszy strój. Dzisiaj jest wtorek i zaczynamy znowu od biżuterii, więc zegarek znowu ten sam i bransoletka jest ze strony romwe.com. To jest taki mój najczęstszy zestaw, który noszę praktycznie codziennie, więc bardzo, bardzo lubię właśnie połączenie tej bransolety i tego zegarka. Do tego mam jeszcze naszyjnik i to jest taki mały, delikatny naszyjnik z Bershki, który bardzo, bardzo lubię i też który często noszę. I dalej kurtka jeansowa. Jest to kurtka jeansowa ze Stradivariusa, ona już jest bardzo, bardzo stara. Ona spokojnie ma już z 4-5 lat, więc już dosyć długo ją mam, ale cały czas jest w świetnym stanie, dlatego cały czas ją noszę. Do tego mam taką czarną, zwykłą koszulkę, którą też bardzo często noszę i to jest koszulka z Lumpeksu, która jest świetnie wykonana, jest świetnej jakości i naprawdę bardzo się cieszę, że ją znalazłam. I teraz dalej spódnica. I to jest spódnica, której jeszcze Wam pokazywałam Wam ją w zakupach. No i jeszcze za dużo razy nie nosiłam jej, ale jest naprawdę bardzo fajna i jest bardzo, bardzo ciepła, dlatego stwierdziłam, że dzisiaj w ten zimowy dzień nada się idealnie. I to jest spódnica ze strony frontrowshop.com. Linka oczywiście będziecie miał na dole, jak zwykle, do tych wszystkich rzeczy, które mam i które mogę Wam, z którymi mogę się z Wami podzielić. I to jest taka spódnica a la piankowa, bardzo mocno rozkloszowana, świetnie wygląda właśnie do tej kurtki, aż nie spodziewałam się, że to aż tak fajnie będzie wyglądać. Strasznie mi się podoba to połączenie.
Do tego mam te rajstopy, które miałam wczoraj. Buty to są te takie alality ze strony sequin.pl. I ostatnia rzecz, czyli torebka, i to jest mój prezent świąteczny, urodzinowy. I to jest torebka od Michaela Korsa. No i tak już prezentuje się całość, więc teraz możecie zobaczyć, jak to wszystko wygląda razem. Jeżeli jeszcze chodzi o paznokcie, to mam przez cały ten tydzień mam lakier Spec 5 w kolorze Sensual Purple w kolorze 10 i to jest mój zdecydowany ulubieniec tej zimy. 80% dni, w których mam pomalowane paznokcie, a zawsze mam pomalowane paznokcie, to jest właśnie to na tych paznokciach właśnie mam ten kolor. A dzisiaj na ustach mam szminkę z Revlonu w kolorze 085 Ruby, która wygląda tak. Więc to już wszystko. Jeżeli macie ochotę zobaczyć, jak wykonałam te włosy plus makijaż, to zapraszam Was właśnie do subskrypcji mojego kanału, bo nagrałam dzisiaj dla Was Get Ready With Me, więc jeżeli macie ochotę, to zapraszam. A na dzisiaj to już wszystko i zobaczymy się już jutro. Dzisiaj mamy kolejny strój dnia i zaczynamy jak zwykle od biżuterii. I na samym początku zegarek, i to jest zegarek z firmy Morgan, który nazywa się M1020S i tym razem właśnie jest to srebrny zegarek, ponieważ dzisiaj mam biżuterię złoto-srebrną. No i tak właśnie ten zegarek wygląda. Dalej mam właśnie naszyjnik, to jest naszyjnik z New Looka, który to jest połączenie złota i srebra. Wydaje mi się, że bardzo fajnie komponuje się właśnie do tej stylizacji. I dalej mam zwykłą koszulkę z second handu, którą już widzieliście w tym Outfit of the Week. Dalej sweter, który pokazywałam Wam ostatnio w zakupach i jest to sweter z Zary, który kupiłam na wyprzedażach. Do tego moje ulubione, ulubione spodnie, które noszę praktycznie codziennie. I zastanawiam się, czy nie kupić po prostu drugiej pary takich samych spodni, bo naprawdę je uwielbiam. I to są właśnie spodnie z wysokim stanem z firmy River, ze sklepu River Island. Do tego mam czarne botki, to one są już troszeczkę na niższym obcasie niż te poprzednie i je kupiłam na stronie papilion.pl. Do tego ta duża torba z e-torby. I jeżeli chodzi o szminkę, jaką mam dzisiaj na ustach, to to jest szminka z Sephory w kolorze N23. To jest taki bardzo ciemny burgund, ale ja nałożyłam bardzo cienką warstwę. No i właśnie taki kolor mi powstał dzisiaj na ustach. I teraz już możecie zobaczyć, jak to wszystko wygląda w całości. Jak widzicie, dosyć prosty, ale przez ten sweter, ten strój jest taki dosyć ciekawy i bardzo mi się podoba. I od razu jeszcze Wam chciałam powiedzieć, że jeżeli jeszcze znajdziecie ten sweter w sklepach, to kupcie go, bo jest naprawdę bardzo, bardzo ciepły i fajnie się teraz sprawdza na zimę. Ja spróbuję właśnie ubrać go do kurtki, po prostu sobie podciągnę rękawy, jakoś tutaj sobie zamacham i może uda mi się
I mam nadzieję, że uda mi się ubrać go pod kurtkę. I przepraszam, jeżeli mój nos jest zaczerwieniony albo dziwnie mówię, ale po prostu jestem chora. Niestety ta zima dała mi w kość i zachorowałam. Więc to już wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejszy strój i zapraszam Was już na jutrzejszy. I dzisiaj mam pierwszy chyba strój od bardzo dawna z koszulą, bo jeżeli mogłyście zauważyć, ja koszuli raczej często nie noszę. I dzisiaj właśnie postanowiłam to zmienić i mam dzisiaj na sobie taką bardzo, bardzo kolorową, przywołuję wiosnę koszulę. Ale to, że ona jest kolorowa, to nie jest jej jedyny wyróżnik, bo też bardzo taką charakterystyczną rzeczą w tej koszuli to są wycięcia na ramionach, które pewnie teraz możecie zobaczyć. Więc na zimę teraz średnio, dlatego zdecydowałam się ubrać na to kardigan, ale jest to koszula ze sklepu choies.com i właśnie sobie taką koszulę wybrałam i dzisiaj postanowiłam ją ubrać. Do tego mam kardigan, który już chyba w tym filmie widziałyście i on jest z Tiffy. Do tego spodnie, które też już chyba widziałyście, albo jeszcze nie, nie wiem, ale są to spodnie z River Island, jedne z moich ulubionych spodni. Do tego mam botki ze sklepu papilion.pl i dzisiaj zdecydowałam się na torbę z Aldo. I jeżeli chodzi jeszcze o usta, to na ustach mam szminkę z L'Oreala z serii Rouge Caress, chyba w kolorze fuksja. Jeżeli chodzi o biżuterię, to mam dwie bransoletki z zestawu i chyba je kupiłam w Primarku albo w innym sklepie, ale na pewno w Londynie. I do tego zegarek mój ulubiony, czyli Fossil. I teraz możecie zobaczyć, jak to wszystko wygląda razem. A ja zapraszam Was już na kolejny strój. Dzisiaj już mamy ostatni dzień i pokazuję Wam już, co mam na sobie. Jeżeli chodzi o biżuterię, to mam tylko i wyłącznie tutaj ten naszyjnik i to jest naszyjnik ze strony romwe.com. Do tego mam czarny sweter, który chyba już pokazywałam Wam w tym tygodniu, tak mi się wydaje. A jeżeli nie, to jest sweter z Tiffy, ale wydaje mi się, że Wam go pokazywałam. Dalej mam koszulkę, to jest taka biała, dosyć prześwitująca mocno koszulka z trójkątem i w tym trójkącie jest jeleń. I to jest koszulka, którą zamówiłam na stronie Rose Wholesale, ale i od razu mówię, że tą koszulkę zamówiłam dostając bon od tej firmy i od razu Wam mówię, że jakość jest bardzo, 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 bardzo słaba. Jest o wiele gorzej niż Romwe. Bo też właśnie na przykład bardzo często piszecie mi, że Romwe ma słabą jakość. Dla mnie ta jakość jest ok, natomiast porównując ją z tą firmą, to To naprawdę jest bardzo słabo, ale ta bluzka jeszcze jako tako wygląda. Mam jeszcze jedną rzecz, która jeszcze gorzej wygląda, po prostu nitki to są wszędzie. Natomiast ta koszulka jeszcze jest ok i właśnie dzisiaj zdecydowałam się ją ubrać. No i do tego ubrałam spódniczkę, którą uszyła moja mama, którą Wam właśnie jakiś czas temu pokazywałam. I to jest taka niebieska, dosyć ciepła, bo ona jest właśnie takiego cieplejszego materiału spódnica, tak. Dalej rajstopy to są takie bardzo grube z Auchan, które też już Wam pokazywałam. I na nogach mam, na stopach mam kaloszo kozaki, które są ze sklepu Wasyl, który możecie znaleźć w Pasażu Grunwaldzkim. Jeżeli chodzi o torebkę, no to mam tą, co już ostatnio parę razy Wam pokazywałam, czyli tą dużą torbę ze strony etorba.pl. I to jest chyba wszystko. Na ustach mam jeszcze szminkę z MAC'a w kolorze Girl About Town. I to chyba wszystko. Możecie zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Przepraszam, jak to wszystko wygląda razem. I mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Dajcie mi znać, co sądzicie o tym, że nagrywam to w domu, a nie na dworze jak zazwyczaj. Więc powiedzcie mi to w komentarzach. I też oczywiście napiszcie mi, który strój jak zwykle przypadł Wam najbardziej do gustu i może który najmniej, i napiszcie mi dlaczego. Teraz dzwoni telefon i już nie wiem, o czym mówiłam, ale mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Dajcie znać, czy chcecie takie filmy częściej. Myślałam, żeby może nagrywać takie filmy raz w miesiącu albo dwa razy w miesiącu. Dajcie mi znać, co o tym sądzicie i trzymajcie się już, do zobaczenia. Pa!